Dzień dobry, witam wszystkich. Tak jak obiecałem, zakupiłem sobie gimbala po prostu do stabilizacji obrazu. Żebyście nie mówili, że mi latają ręce i w ogóle obraz skacze. Po to jest właśnie gimbal. I teraz otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Otwieramy karton i wyciągamy, proszę, jaki piękny futerał, jak ładnie spakowany. I otwieramy futerał i patrzymy. Instrukcje, oczywiście po polsku. Słabo ostrość złapało, ale to nic. Widzę dokręcany trójnóg. Można przykręcić gimbala. Jak robimy film na przykład rzeki, jak płynie. Dobra, co tu jeszcze mamy? Kilka kabelków takich. Służą one do podłączenia kamerki do gimbala, ponieważ gimbal ma w sobie wbudowany powerbank. Czy powerbank, jak to tam chce. No i można sobie naładować kamerkę. Przewód zasilający do gimbala, żeby go naładować. No i sam gimbal. Takie oto ustrojstwo. Bardzo fajny montaż. Tu się odpina i wkładamy kamerkę. Tu się uruchamia. Diody wskazujące, że jest naładowany i różne pozycje. Zaraz założę kamerkę, to Wam pokażę. Włączony. I tak. Ja mam Lamaxa, nim nagrywam. I tak. Łączymy sobie kamerkę i wkładamy do gimbala. Wkładamy i mocujemy. Banalnie proste. Montaż. Tak.
Po włożeniu kamerki uruchamiamy gimbala czerwonym przyciskiem. Gimbal jest uruchomiony. Ma super funkcje różne. Możemy obracać. Tak, tak. Góra, dół. Powiem Wam, że jest super. Tutaj mamy ukryte porty do ładowania, do ładowarki. Tu śrubę do zamocowania stojaka i kamerka można podłączyć do gimbala i będzie ładowanie. Także obracamy sobie gimbalka jak chcemy, w jakiej pozycji chcemy robić film. No i tym tutaj diody, że jest naładowany na full. I tym przyciskiem go też wyłączamy. Przytrzymać. O, już jest wyłączony. Już lata jak chce. Włączamy i on się sam ustawi. Wyłączamy. Także jeszcze dzisiaj pójdę z Majunią na spacer, trochę leję, ale spróbuję coś nakręcić, jak to wygląda z gimbalem, jak wygląda bez gimbala, jak wygląda na samej stabilizacji aparatu. Także do zobaczenia później. Leje deszcz, a ja chcę przetestować. Muszę. Po prostu kupiłem sobie gimbala. I nie powinno być już takiego podskakiwania. Mam wreszcie stabilizację obrazu. Majcia przodem. Proszę panią. No idź. Majci się też nie podoba. No idź, Maja.
No. Majunia sobie idzie, ale jej się nie podoba, idzie korób. Co to cudo potrafi? No, różne rzeczy potrafi. No ciężko teraz sprawdzić, co potrafi, bo i chodzę, i można podskakiwać, ale pada. No, kręci tak fajnie dookoła. Zaraz będziemy zwiewać, bo zmokniemy jak. No po prostu pogoda paskudna. Można tak kręcić sobie do góry, do dołu, do góry, na boki. Ustawił się ładnie. Nic nie podskakuje. Można i tak, i tak sobie wyprostować. Kręcimy sobie niebo. A. Także słabo. Po prostu pada. Idziemy do domku. Majcia nawet siku nie chce robić. Tak leje. No idź do domku. Idź, Maja. Wypróbujemy go jeszcze kiedy indziej. Przecież to jest masakra, co tu się dzieje z tą pogodą. Żeby tak lało. Idź do domku. Stanie i stoi. Zamiast zwiewać to. No i wypróbowujemy naszego gimbala. Tak, Majunia? Idziemy do domku, bo nic z tego nie będzie.
Majcia prowadzi w dół. Może tu będzie sucho. Zobaczymy. Ciężko wypróbować, bo jeszcze sam się dobrze na nim nie znam. Ale leje. Cały ekran mokry. Chodź. Chodź, Majunia. Tu chodź. Majcia sobie chodzi. Deszczyk sobie pada. Deszczyk. Nie, to zamoknie wszystko. No i stało się. Zobaczcie. Widzicie? Co się stało? To się stało. Bobry załatwiły drzewka. Zobaczcie, co się stało. Patrzcie tu. Majcia też patrzy, już jest mokra. Zaraz idziemy do domku. Ale co bobry zrobiły? Obaliły dwa drzewa nowe naprzeciwko elektrowni. Także zadziałały pięknie. Majcia, idziemy do domku? Idziemy do domku, także do zobaczenia. Na razie. Pa.